Witajcie moi drodzy. Dzisiaj dzielę się z Wami przepisem na e, przystawkę, m, która jest bardzo szybka w wykonaniu, bardzo smaczna, niskokaloryczna, e, z wykorzystaniem przepiórczych jajeczek. Ja tych jajeczek mam tutaj pięć, ale z powodzeniem możecie ugotować ich więcej, ponieważ mm, ta, to danie jest naprawdę bardzo, bardzo smaczne i, i ma duże powodzenie em, wśród osób jedzących. Będziemy potrzebowali mm, do wykonania tych roladek, bo będą to roladki ogórkowe z jajeczkiem przepiórczym w środku. Po pierwsze ogórka, jajeczek, papryki pokrojonej w takie dłuższe słupki, oregano albo może być też inne zioło, na przykład tymianek, no i kilku wykałaczek. Zaczynamy od tego, że ogórka nie obieramy, tylko za pomocą skrobaczki tworzymy takie długie paski. W ten sposób. Ja mam pięć jajeczek, więc będę tych pasków potrzebowała zaledwie pięć. Musimy mieć tyle paseczków ogórka, ile chcemy zrobić roladek. No i teraz bierzemy jajeczko, paseczek naszego ogórka i owijamy jajeczko tym paseczkiem. W ten sposób przekłuwamy wykałaczką. O tak. W ten sposób roladka już nam się nie rozwinie. Wszystko się razem trzyma. Paseczek papryki nadziewamy z jednej strony. Tak.
Gotowe. I listek oregano wkładamy tutaj do środka obok jajeczka. W ten sposób postępujemy z każdym jajeczkiem. Tak prezentują się gotowe roladki. Wyglądają bardzo efektownie. Podajemy je z sosem czosnkowym. Przepis na sos czosnkowy znajdziecie na moim kanale. Moi drodzy, zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l i zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam i życzę smacznego.